Wow.
Ło!
Aha. No to... Maybe orange.
O, mapka.
Nice bardzo. Jest! Wychylił, dobrze.
One short.
Go. Nice.
Up is dead, one. Pałac.
Konektor, konektor, konektor.
Connect. dwa H P connect.
Rampa.
Jest rampa?
Leży. Bombej.
Wyczekuję. Pedalski.
Aha.
O kurwa,
On mnie...
Co? Fleszuję go, kurwa.
leży.
Bench.
Leży.
Sorry. Connector.
Nie, to ja nie. Ładnie.
W oknie jest. W oknie jest. Do prawej.
Co jest? No.
One was short.
On ci patrzy w C T.
Nice.
Fuck, sorry man.
Pizdy jebany.
Kurwa debil jebany.
Good job.
Kurwa, debilem jestem.
C T. Jeszcze jeden.